Świętujemy naszą wygraną na międzynarodowym turnieju i to jest spełnienie naszych marzeń.
Nadal nie mogę w to uwierzyć. Akademia Tańca to najlepsze studio na całym świecie.
To dokąd teraz zmierzamy? Galaktyka? Może wszechświat?
To jest niewiarygodne, ale to też duża odpowiedzialność, bo teraz będziemy musieli utrzymać tytuł Mistrzów Świata.
Wygrana w mistrzostwach. Ja i Riley nie do przebicia.
A wszystko oparło się na mnie i Jamesie. Nasz duet o tym zdecydował.
Ale trzeba iść dalej. Teraz gram w kapeli. To moja przyszłość.
James i ja nadal będziemy się spotykać, ale nie będziemy już razem tańczyć. To uczucie jest trochę dziwne.
Wygraliśmy międzynarodowy turniej i czuję, że osiągnęłam wszystko, co chciałam jako tancerka. Przenoszę się do Los Angeles, żeby spełnić swoje marzenia o aktorstwie.
Coś się kończy. Czas teraz zrobić kolejny krok. Uniwersytet. Będę tęsknił za moją grupą i wiem, że tu zawsze będzie mój dom. Akademia Tańca pomogła mi wydostać się z mojej skorupy.
Wygraliśmy turniej, a teraz musimy zacząć od początku. Udowodniłem, że nie jestem nowicjuszem. Teraz obronimy tytuł w turnieju regionalnym.
Nie przypuszczałam, że zwyciężę w międzynarodowym turnieju i teraz nie mogę sobie nawet wyobrazić, jaki może być dalszy ciąg.
Wspaniale jest wygrywać, ale w zeszłym roku byłam zmienniczką. Kate uznała, że nie jestem wystarczająco dobra. I mówiąc szczerze, nie wiem, czy nadal należę do grupy A.
W ubiegłym roku Akademia Tańca pokazała mi, że mogę osiągnąć wszystko. Jako kapitan doprowadziłam drużynę na najwyższy możliwy poziom. Teraz czekam na nowe wyzwania.
Po sukcesie w międzynarodowym turnieju dostałam propozycję, żeby tańczyć ze studiem Borysa. Zawsze chciałam poznawać moje słowiańskie korzenie, więc się zgodziłam. Eldon chyba zrozumie, że idę za głosem serca.
Nie wiem, czy będę umiał tańczyć bez talii. Te czadowe punkty, które odkryliśmy, nic nie znaczą. Wyjazd na turniej był najlepszym zdarzeniem w moim życiu. Pierwszy raz podróżowałem, poznałem masę innych kultur. To niesamowite. Wydaje mi się, że jestem na szczycie, ale złapałem bakcyla podróży. Nie wiem, czy doczekam kolejnego turnieju, żeby znów gdzieś pojechać.
Ubiegły rok to był niedobry rok. Rodzice się rozwiedli, ja się pogubiłam i straciłam miejsce w drużynie. Nigdy więcej nie chcę być już zmienniczką. Byłam przecież mistrzynią solówek. 2 razy. I muszę wrócić na ten poziom.
To jest nowa grupa A. Nowy początek.
Bo to jest nasz rok.
I nic już nas nie powstrzyma.
Akademia Tańca.
Nieźle, kochani! Cóż, jutro mamy dzień otwarty i na pewno pojawi się dużo ludzi, więc dobrze reprezentujcie studio. Tamten turniej to już historia i trzeba zacząć myśleć o konkursie regionalnym.
Gdzie jest Phoebe?
Nie ma jej tutaj. Phoebe poleciała na wyspy Galapagos pływać z żółwiami wodnymi albo łazić z tymi lądowymi. Może sprawdzisz, co tam z Eldonem?
Dobra.
Dzięki, tak trzymajcie.
Nie no, oczywiście damy radę. Czy to jest dziwne, czy tak mi się tylko wydaje?
Jest dziwnie. W tym roku będzie zupełnie inaczej w grupie A.
Wiem. Musimy zorganizować przegląd tancerzy, bo trzeba wymienić połowę zespołu. Nawet jeśli ktoś będzie chciał wrócić, będzie musiał zawalczyć o miejsce.
Jak się czujesz, kiedy Jamesa nie ma w zespole?
W porządku. Trzeba skupić się na tym, że jesteśmy doświadczeni i musimy pokazać nowym, jak to się robi. Teraz spotykam się z Jamesem. Do zobaczenia.
Cześć.
Szczerze nie myślę teraz o mnie i o Jamesie. Ja tańczę, a on nie. Teraz muszę się skupić na konkursie regionalnym.
Cześć! Cześć!
O, i jak tam? Tęskniłam za wami.
To zmieniłaś zdanie na temat kwalifikacji do grupy A?
Nie, tak naprawdę przyszłam tylko po torbę. Jutro mam casting do światowego baletowego turnieju.
Jej!
Tak.
A masz czas na jakiś sok?
Właściwie nie. Muszę się jeszcze zapisać na otwarty przegląd. Więc do zobaczenia później.
Czekaj, Giselle. Mogłabym z tobą pójść?
A nie startujesz do grupy A?
No, chcę, ale ubiegły rok nie był najlepszy i nie wiem, co Kate o tym myśli.
Czy powiesz o tym pani Kate?
Raczej nie powiem. Myślałam, że to zostanie między nami trzema.
Rozumiem, o co chodzi Amandzie, ale jeśli naprawdę myśli o opuszczeniu grupy A, to musi powiedzieć Kate.
Jeśli idziesz ze mną, to chodźmy.
Okej.
Pa, powodzenia.
Dzięki!
Tak wielu tancerzy idzie dalej. Może to też jest mój czas. Jeśli przejdę ten casting, to na pewno wyjadę.
Czekam teraz na Jamesa w kawowym skrzyżowaniu. Jakaś dziwna ta nazwa. To już był Soczek, Szok Kultura, potem Hidalgo, a teraz kawowe skrzyżowanie. Chyba raz do roku zmieniają tu nazwę.
Twój sok.
Dzięki.
Co słychać? Co się dzieje?
Nic.
To może być szok. Wiele osób opuściło grupę A, ale będzie dobrze.
Nie wiem, dlaczego ukrywam uczucia przed Jamesem i tak zawsze wie, co myślę. No nie wiem. Jak grupa A ma wygrać, skoro skład zespołu tak bardzo się zmieni?
Przypomnij sobie, ile osób pojawiło się po turnieju regionalnym. Sierra, Amanda, Noah, Max.
Może James ma rację? Wcześniej też traciliśmy tancerzy i wracaliśmy silniejsi. Może niepotrzebnie się martwię.
Idę na próbę kapeli.
Wchodzę do kawowego skrzyżowania i widzę tę dziewczynę. Wiedziałem dokładnie, kim jest. I wiedziałem, że muszę ją poznać.
Mogę pomóc?
Tak, jestem Alfie.
O, Riley.
Miło, znam cię. Ja widziałem cię na turnieju. Byłem w innej drużynie, ale wasz duet był niesamowity.
O, super. Dziękuję. <laughs> Chciałeś się tutaj z kimś spotkać?
Nie, przyszedłem tutaj na przegląd.
Super. Cóż, ja już będę musiała lecieć, ale miło było cię poznać.
Tak, i mnie też.
To do jutra. Jeśli tancerze z turnieju przychodzą do nas na przegląd, to może jednak wcale nie będzie tak źle.
Eldon. Szukam teraz Eldona wszędzie. Smutnego Eldona trudniej znaleźć niż szczęśliwego, albo wściekłego, albo nawet głodnego Eldona. Stary, jesteś tu?
Nie.
Tu jesteś. Ej, wszyscy pytają, gdzie się podział solista Akademii Tańca z turnieju.
Możesz im powiedzieć, że leży tu zatopiony w smutku, zajadając 65% czekoladę z Kostaryki. Zapełniam dziurę o kształcie talii w moim sercu czekoladą.
Z Kostaryki? To wygląda zupełnie nieźle. Mogę dostać kawałek?
Tak.
Tak. Dzięki, stary.
Nie ma sprawy.
Jest naprawdę dobra. Słyszałem, że w Kostaryce można zjadać ciasto prosto z drzewa. I że są wodospady, w których można pływać.
West, czy pamiętasz, że leżę tu w niewyobrażalnym bólu?
A, no tak, wybacz.
Nie zapominaj, że moja dziewczyna jest teraz w Europie, żeby być bliżej gościa o imieniu Borys.
Cała ta rozmowa o Europie, Kostaryce i czekoladzie skłania mnie do myślenia. Ja też mam dziurę w sercu, ale za dużą na 65% kakao. Ej, pani Kate.
O, chciałam z tobą porozmawiać. Jak się czuje Eldon?
Chyba nie najlepiej.
Co się dzieje?
Cyrkulacja w pokoju wypoczynkowym jest naprawdę słaba. Nieciekawie.
Myślałam o emocjach Eldona.
O, z tym też nie jest najlepiej.
Ale dlaczego?
Cała ta sytuacja z Talią bardzo go przygnębiła.
No, a ty jak się masz?
Też nie najlepiej.
Co się dzieje?
Emocje mam w porządku, ale fizycznie jest nie najlepiej.
Nie nadążam za tobą.
To najtrudniejsza decyzja, jaką musiałem podjąć. Ale wiem, że tak właśnie muszę zrobić. Myślałem o turnieju międzynarodowym i jakie wspaniałe to było.
Tak, niewiarygodne i wiem, że dzięki naszej drużynie znów możemy tam być.
Tak, i o to chodzi. Nie mogę tyle czekać. Nie mogę czekać 3 sezony, żeby wrócić znów na turniej. Chcę podróżować po świecie. Właśnie dowiedziałem się, że za granicą wszystko jest międzynarodowe.
Co chcesz powiedzieć?
Chcę powiedzieć, że nie wrócę do grupy A.
Dla mnie to szok, że West opuszcza grupę. Ale jestem w stanie go zrozumieć. Chcę podążać za przeznaczeniem. Jesteś jedyny w swoim rodzaju.
Będę tęsknił. Pani Kate, szła pani w tamtą stronę.
Dzięki.
Pa, Akademio.
Przyszłam wcześniej na dzień otwarty i zakradłam się do sali prób. Miałam nadzieję, że zobaczę świetny taniec. Ta dziewczyna to mała bestia. To wspaniale, że mogę zobaczyć takich świetnych tancerzy.
Cześć, jestem Amy. Miło mi, a ja Cassie. Uczysz się tu? Nie, przyszłam na przegląd do grupy A. Ja też. Naprawdę?
Jeśli one chcą zobaczyć, jak tańczę, to pokażę, z czym muszą się zmierzyć. Każde miejsce jest tutaj do wzięcia. A ja nie pozwolę, żeby coś stanęło na mojej drodze.
Ciekawe, czy jest w grupie A. Powinna być. Cassie wydaje się miła. Fajnie poznać kogoś tak zdenerwowanego jak ja. Patrząc na nią, boję się o moje szanse. Ja też.
Dziewczyny się martwią? Dobrze, bo to jest mój rok. To ja będę w grupie A.
Właśnie czynimy ostatnie przygotowania do dzisiejszego dnia otwartego.
Wygraliśmy międzynarodowy turniej. Akademia jest na międzynarodowej scenie. Jestem bardzo ciekawa, kto się u nas pojawi.
Co ty robisz? Czy to odchrząkiwanie?
Nie, chrząkanie brzmi tak. To jest aplauz tłumu, bo zwyciężyliśmy w turnieju.
Okej, ale powinnaś trochę uważać. Pamiętasz, jak zniszczyłaś puchar z turnieju krajowego?
Odstaw to.
Dobra. Naprawiłam go, tak? Musiałam poprowadzić 30 lekcji tańca, żeby to spłacić i udało się. I po sprawie. Fajnie, że Giselle idzie na ten casting do tournée. Myślę, że na pewno sobie poradzi, a wy?
Mhm. Nie chcę, żeby Riley wiedziała, że startuję do grupy A i do profesjonalnego tournée. Nie wiem, jak pani Kate by się do tego odniosła, a nie chcę, żeby cokolwiek zmniejszyło moje szanse na grupę A.
Cześć.
Cześć.
Jestem Henry.
Ja Eldon.
Byłeś w drużynie na turnieju?
Tak, byłem.
Widziałem was w necie. Byliście nie z tej ziemi.
Dzięki.
Występy na turnieju były niesamowite. Kiedy to zobaczyłem, wiedziałem, że muszę wstąpić do akademii. Przyszedłem na dzień otwarty, ale nikogo nie ma. Jedzenia też nie ma. Dobrze się czujesz?
Tak, tylko serce mam złamane.
Więc nie.
Nie.
Złamane serce to straszny ból, który trudno jest znieść. Kiedyś poznałem dziewczynę, miała na imię Jackie. Myślałem o niej cały czas. Życie stało się lepsze. A potem zerwaliśmy. Myślałem, że to koniec świata.
Też znam to uczucie.
Ta.
Jak ci się udało to przeżyć?
Ukryłem się i zjadłem całe mnóstwo żelków. Naprawdę.
Robiłem to samo z czekoladą.
No widzisz?
Henry uświadomił mi wtedy, że nie rozwiążę problemów za pomocą 65% kakao. Potrzebuję o 65% więcej nadziei. Cóż, powinienem ci pokazać, gdzie odbywa się dzień otwarty.
Będę wdzięczny.
Chodź ze mną. Muszę się pozbierać do kupy. Muszę spróbować.
Nie jechaliśmy zbyt długo, prawda? Jeśli dostaniemy się do Akademii Tańca, to chyba podróż będzie udana.
Tak.
Ja i moja przyjaciółka Sloane przyjechaliśmy na dzień otwarty, bo chcemy startować do grupy A.
Tańczę z Latrojem właściwie przez całe życie. Gdybyśmy dostali się obydwoje, byłoby genialnie. Latroy to marionetka z finałowego tańca na turnieju. Chodźmy się przedstawić.
Chodźmy.
Cześć! Jesteś West, prawda?
Tak.
A ja Sloane.
Cześć.
Miło cię poznać.
I mnie też.
Latroy.
Cześć, jak leci?
W porządku, dzięki.
Widziałam twój taniec na turnieju, byłeś niesamowity.
Byliście tam?
Nie, ale oglądaliśmy w internecie.
W internecie.
Tak.
Będziecie startować w przeglądzie?
Tak.
Fajnie. Lubię poznawać nowych tancerzy i pamiętam, kiedy sam tu byłem po raz pierwszy. To może onieśmielać. Macie jakieś taneczne wykształcenie?
Cóż, w zasadzie tańczymy hip-hop. Myślisz, że to będzie problem?
Dla mnie to nie był żaden problem, ale wiele osób w akademii tańczy balet, akro, modern, jazz. Są bardzo wszechstronni. Musicie się czymś wyróżniać. To jest klucz.
No tak.
Dobra, no to oprowadzę was. Dziś jest dzień otwarty.
O, fajnie.
Tak, chodźmy.
Nie chciałabym się zbłaźnić, ale jeśli West mówi, że mamy szansę, to chyba jednak je mamy.
No, to wszystko odbędzie się właśnie tutaj. Ech, dzięki za rozmowę, stary.
Nie ma za co. I odstaw czekoladę.
Dobra. Patrząc na panią Kate... Jeszcze nie. Zdałem sobie sprawę, że nie jestem gotowy na grupę A. I nie wiem, czy kiedykolwiek będę.
Dzień otwarty już trwa i póki co mamy całkiem dobrą frekwencję. Podekscytowany przeglądem?
No, trochę zdenerwowany, ale...
Spokojnie, będzie dobrze. O, cześć, Alfie, to jest Noa, Noa, Alfie.
Miło cię poznać.
Mnie też. Widziałem cię na turnieju, było...
Racja, on był, no tym, tak, solistą.
Tak, był solistą.
Doskonale pamiętam Alfiego. Solówkę miał ekstra. Byłby świetny w grupie A.
Noa tańczył nic nie widząc. Istne szaleństwo. To był mój drugi ulubiony taniec turnieju. Obok duetu Riley.
Hej!
Jak leci, Kolo? W porządku?
A James to jest Alfie, a to jest mój chłopak James.
Miło. Startujesz do grupy A?
O nie, moje miejsce jest do wzięcia.
Nie wiedziałem, że partner Riley z duetu jest też jej chłopakiem. Teraz rozumiem tę chemię między nimi.
Ej, posłuchaj, może cię trochę oprowadzę?
Tak, koniecznie.
Na razie.
Yo.
Cześć, jestem Sloane.
Miło mi, Riley.
Jak się masz? James. Miło mi.
Jestem Riley.
Latroy.
Jeśli mamy się z Latrojem wyróżnić, to musimy zrobić dobre wrażenie na bardzo wielu osobach. Cześć, jestem Sloane.
Cześć, Michelle.
Jesteś nowa?
Nie, jestem tu jakiś czas. Byłam z moją drużyną na turnieju.
O, nie widziałam cię w tańcu.
Pewnie dlatego, że byłam zmienniczką.
Przejechałaś taki kawał drogi na turniej i nawet nie zatańczyłaś?
Nieuprzejma. To było niegrzeczne.
Posłuchaj, Sloane. To jest miss solówek na krajowym. Najlepsza solistka w kraju.
O.
Sloane, co ty? O, rany. A... Czemu?
Właśnie obraziłam osobę z grupy A. Niedobrze.
Dobra, Sloane, wystarczy już. Miło było poznać.
Nie martw się. To są nowi.
To znaczy, że muszę pracować w tym roku jeszcze ciężej.
Pamiętaj, że mamy tu zrobić dobre wrażenie.
Przepraszam, ja nie miałam pojęcia.
A teraz muszę to wszystko odkręcić.
Jak chcesz to zrobić?
Ty wiesz jak. Sloane zrobiła złe wrażenie. Zatem ja zrobię dobre wrażenie. Za nas oboje.
Nieźle.
Dobry.
Ej! No, to było mocne.
Co? Kto to?
O, patrzcie, patrzcie. O, to było to.
No nieźle.
Latroy jest najlepszy. Wystarczy, że wyjdzie na parkiet, a już wszyscy tańczą i doskonale się bawią.
Nowi i starzy tancerze razem tańczą i poznają się. To jest niesamowite.
Tańczymy ze zwycięzcami międzynarodowego turnieju. To jest kapitalne.
Wszyscy tańczą. Patrzę i widzę osobę, której bym się tutaj nie spodziewała. Co tu robi twoja młodsza siostra?
James, to tutaj ma się odbyć ten przegląd?
Co moja siostra tutaj robi? Piper nie jest jeszcze na to gotowa.